W tym odcinku Pod Lupą przemycali ze wschodu ludzi pociągami. Ukraińscy maszyniści zatrzymani. Włamywali się do luksusowych domów. Gang zatrzymany po akcji B O A. Siedemnastoletni Ukrainiec z maczetą złapany w ostatniej chwili. dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę na hulajnodze? Policyjny pościg za piętnastolatkiem w Koszalinie. Koszalin, późny wieczór. Na skrzyżowaniu ulic Piłsudskiego, Zwycięstwa i Jedności ruch jest niewielki, gdy uwagę policjantów z koszalińskiej drogówki zwraca elektryczna hulajnoga. Na pojeździe jadą dwie osoby, co już stanowi naruszenie przepisów. Funkcjonariusze uruchamiają sygnały świetlne i dźwiękowe, próbując zatrzymać nastolatka. Ten jednak nie reaguje. Przyspiesza i rusza do ucieczki. Pędzi po chodniku, omija przeszkody, a w pewnym momencie wjeżdża wprost w kierunku grupy pieszych. Ludzie w ostatniej chwili uskakują na bok, aby uniknąć potrącenia. Cała sytuacja w kilka sekund zamienia się w bardzo niebezpieczną dla wszystkich uczestników ruchu. Po krótkim, ale dynamicznym pościgu policjanci zatrzymują uciekiniera. Okazuje się, że kierującym jest piętnastoletni mieszkaniec Koszalina, a pasażerką jego rówieśniczka. Żadne z nich nie ma uprawnień do kierowania pojazdami mechanicznymi. Policjanci sprawdzają hulajnogę i tutaj pada rekord. Maksymalna prędkość tego sprzętu to aż dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. To wynik porównywalny z samochodem na drodze krajowej i trzykrotnie wyższy niż dozwolona prędkość dla hulajnóg w Polsce. Warto przypomnieć, że przepisy jasno określają limity. Hulajnoga elektryczna nie powinna przekraczać dwudziestu kilometrów na godzinę, a przewożenie pasażera jest całkowicie zabronione. Młody kierowca złamał cały katalog przepisów, zignorował sygnały do zatrzymania, przejeżdżał przez przejście dla pieszych, przewoził pasażerkę w niedozwolony sposób, kierował pojazdem mechanicznym bez uprawnień, a przede wszystkim stworzył realne zagrożenie dla siebie, pasażerki i innych uczestników ruchu. Sprawa trafi teraz do sądu rodzinnego, który zdecyduje o konsekwencjach. Choć piętnastoletni nie odpowiada karnie jak dorosły, sąd rodzinny ma prawo zastosować środki wychowawcze, a w najpoważniejszych przypadkach także środki poprawcze. Ta historia to mocne przypomnienie, że hulajnoga elektryczna nie jest zabawką, a pojazdem, którego trzeba używać zgodnie z przepisami. Pędzenie dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę po mieście bez kasku i z pasażerem to przepis na tragedię. Na szczęście tym razem interwencja policji zakończyła się bez ofiar. Funkcjonariusze apelują do rodziców, by interesowali się tym, jak i czym poruszają się ich dzieci, bo chwila brawury może kosztować zdrowie, a nawet życie.
Ostatnie dni w Niepołomicach i Wieliczce były wyjątkowo nerwowe, a wszystko za sprawą serii niepokojących sygnałów od mieszkańców. Ludzie mieszkający w pobliżu Zamku Królewskiego w Niepołomicach zgłaszali policji, że w godzinach wieczornych i nocnych w okolicy Plant oraz w centrum miasta pojawiały się osoby zachowujące się agresywnie. Wielu mieszkańców przyznawało, że zaczęło unikać wieczornych spacerów w tej części miasta. W odpowiedzi na te doniesienia policja zintensyfikowała swoje działania. Na ulicę wysłano dodatkowe patrole, a do pracy w terenie skierowano także funkcjonariuszy pionu kryminalnego z Wieliczki, aby zwiększyć bezpieczeństwo i zapobiec potencjalnym incydentom. Przełom w sprawie nastąpił osiemnastego września około godziny osiemnastej, kiedy to w rejonie miejskich toalet policyjny patrol zwrócił uwagę na młodego mężczyznę. Jego zachowanie od razu wydało się funkcjonariuszom podejrzane, dlatego postanowili go wylegitymować. Okazało się, że to siedemnastoletni obywatel Ukrainy. W trakcie kontroli policjanci przeszukali jego plecak i dokonali niepokojącego odkrycia. Znaleźli w nim maczetę, butlę z gazem łzawiącym oraz maskę, które w połączeniu z późną porą i miejscem zdarzenia mogły wskazywać na zamiar użycia tych przedmiotów. Zatrzymany nastolatek oświadczył, że jest kibicem jednej z krakowskich drużyn piłkarskich, co może sugerować, że jego obecność w tym rejonie była związana z możliwymi przygotowaniami do bójki pseudokibiców. Policjanci zabezpieczyli wszystkie niebezpieczne przedmioty, a młodzieńca przekazali pod opiekę jego prawnemu opiekunowi, co pozwoliło uniknąć eskalacji sytuacji. Funkcjonariusze nie zakończyli jednak działań na tym etapie. Sporządzili wniosek o ukaranie do sądu w związku z naruszeniem artykułu pięćdziesiąt a kodeksu wykroczeń, który zabrania posiadania w miejscach publicznych przedmiotów mogących zagrażać bezpieczeństwu innych osób. Za takie wykroczenie prawo przewiduje surowe konsekwencje. Możliwa jest kara aresztu, ograniczenia wolności albo grzywna sięgająca nawet pięciu tysięcy złotych. Zabezpieczone przedmioty, takie jak maczeta i gaz łzawiący, mogą zostać przez sąd orzeczone jako przepadek, aby nie wróciły w ręce nastolatka i nie stały się ponownie zagrożeniem dla mieszkańców. Policja zapowiedziała dalsze wzmożone kontrole w rejonie Zamku Królewskiego i centrum miasta, aby uspokoić mieszkańców i zapewnić im poczucie bezpieczeństwa. Sprawa jest poważnym sygnałem ostrzegawczym i dowodem na to, że szybka reakcja służb może zapobiec tragedii. Warszawa i okolice. Konstancin, Jeziorna. To tu rozegrał się scenariusz jak z filmu sensacyjnego. Policjanci z Wydziału Kryminalnego i Dochodzeniowo-Śledczego Komendy Stołecznej Policji wspólnie z funkcjonariuszami z elitarnego Centralnego Pododdziału Kontrterrorystycznego B O A rozbili grupę przestępczą odpowiedzialną za włamania do luksusowych willi. Funkcjonariusze przeprowadzili skoordynowaną akcję w Warszawie i w miejscowości Stanisławów Pierwszy, zatrzymując czterech mężczyzn w wieku od trzydziestu czterech do sześćdziesięciu jeden lat. Według ustaleń śledczych to właśnie oni mieli włamać się do jednej z willi w Konstancinie Jeziornie, skąd wynieśli łup o wartości około pół miliona złotych. Sposób działania sprawców wskazuje na bardzo dobre przygotowanie. Najpierw dostali się na teren posesji, następnie włamali się do wnętrza willi i przeszukali pomieszczenia. Zabrali pieniądze, biżuterię, markowe dodatki, a także luksusowe zegarki. Przedmioty łatwe do spieniężenia i trudne do odzyskania. Policjanci, którzy pracowali nad tą sprawą od dłuższego czasu, typowali osoby mogące mieć związek z serią podobnych włamań w Warszawie i okolicach. Zatrzymanie całej grupy to efekt długotrwałej pracy operacyjnej, obserwacji i wymiany informacji między wydziałami kryminalnymi i dochodzeniowo-śledczymi. Trzech z zatrzymanych mężczyzn w wieku trzydziestu siedmiu, trzydziestu ośmiu i trzydziestu czterech lat usłyszało już zarzuty kradzieży z włamaniem.
Policja, odwróć się od drzwi! Policja! Pokaż ręce! Policja! Połóż się na ziemi, wykonuj polecenia! Wykonuj polecenia, słuchaj się! Połóż się na ziemi!
Użyję paralizatora, jasne to jest?
Prokuratura rejonowa w Piasecznie wystąpiła o zastosowanie tymczasowego aresztu i sąd przychylił się do tego wniosku, kierując podejrzanych na trzy miesiące do aresztu śledczego. Czwarty z zatrzymanych odpowie za przywłaszczenie dokumentów i został objęty policyjnym dozorem. Śledczy nie wykluczają, że grupa ma na koncie więcej włamań. Obecnie trwa analiza materiałów dowodowych, a policjanci sprawdzają powiązania zatrzymanych z innymi kradzieżami z ostatnich lat. To jednak nie koniec tej historii. Sprawa ma charakter rozwojowy, a kolejne zatrzymania są tylko kwestią czasu. Policja apeluje do osób, które padły ofiarą podobnych włamań, o zgłaszanie się i kontakt z jednostką prowadzącą postępowanie. Dzięki temu możliwe będzie pełne odtworzenie działalności grupy i odzyskanie przynajmniej części skradzionego mienia. Funkcjonariusze podkreślają, że ich celem jest całkowite rozbicie grupy i pociągnięcie do odpowiedzialności wszystkich osób, które mogły czerpać zyski z przestępczego procederu. Medyka, Podkarpacie, to właśnie tutaj rozpoczęła się historia, która miała swój początek już w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i wstrząsnęła opinią publiczną po obu stronach granicy. Policjanci z Komendy Wojewódzkiej Policji w Rzeszowie, działając wspólnie ze strażnikami granicznymi z placówki w Medyce, rozbili niezwykle dobrze zorganizowany kanał przerzutowy ludzi z Ukrainy do Polski. Okazało się, że w samych lokomotywach pociągów międzynarodowych kursujących do Przemyśla ukrywano młodych mężczyzn, którzy za duże pieniądze chcieli przedostać się na teren Unii Europejskiej.
Funkcjonariusze ustalili, że organizatorzy tego nielegalnego procederu pobierali po co najmniej dziesięć tysięcy dolarów od jednej osoby. Takie stawki pokazują, że nie była to przypadkowa inicjatywa, lecz zorganizowany i dobrze opłacalny biznes, w którym stawką były zarówno ogromne pieniądze, jak i ryzyko poważnych konsekwencji karnych. Do przełomu w sprawie doszło po długotrwałych działaniach operacyjnych prowadzonych pod nadzorem Prokuratury Okręgowej w Przemyślu. Funkcjonariusze skrupulatnie zbierali informacje, obserwowali pociągi i analizowali ruch na granicy, aż w końcu udało się rozpracować całą siatkę przemytników. Kluczową rolę w tym procederze odgrywali dwaj maszyniści ukraińskich kolei, którzy, jak ustalono, ukrywali migrantów w lokomotywach, umożliwiając im przekroczenie granicy bez kontroli. Obaj mężczyźni zostali zatrzymani i usłyszeli zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej oraz organizowania nielegalnych przekroczeń granicy Rzeczypospolitej Polskiej. Co ważne, zatrzymani nie przyznali się do winy, a cała sprawa trafi wkrótce do sądu. Warto dodać, że zatrzymano także dwóch obywateli Ukrainy, którzy w ten sposób przedostali się na teren Polski. Obaj mężczyźni usłyszeli zarzuty przekroczenia granicy wbrew przepisom, przy użyciu podstępu oraz we współdziałaniu z innymi osobami. W przeciwieństwie do maszynistów przyznali się do winy i dobrowolnie poddali się karze, co pozwoliło śledczym szybciej zakończyć wątek dotyczący samych migrantów i skoncentrować się na rozpracowaniu całej grupy przemytniczej. Policja i prokuratura podkreślają, że sprawa wciąż ma charakter rozwojowy i niewykluczone są kolejne zatrzymania. Oznacza to, że w najbliższych tygodniach możemy usłyszeć o nowych wątkach śledztwa, kolejnych osobach zamieszanych w ten proceder i być może o ujawnieniu pełnej skali działania tej przestępczej siatki. Jeśli chcecie być na bieżąco z takimi informacjami, subskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwonek. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.